Rośnie liczba zgonów zarówno w regionie, jak i w mieście. We wrześniu i październiku zeszłego roku w Radomiu zmarły 524 osoby. W tym roku w trakcie tych dwóch miesięcy odnotowano 570 zgonów. Z kolei w listopadzie 2019 roku zmarło 257 osób, a tylko od 1 do 10 listopada tego roku odnotowano 215 zgonów. Na cmentarzu na Firleju odnotowany jest spadek liczby pochówków. Od lipca do października w 2019 roku pochowano 478 osób, podczas gdy w tym roku w tym samym okresie odbyło się 467 pogrzebów. Z kolei w największej w mieście nekropolii liczba pogrzebów wzrosła w porównaniu do roku poprzedniego. Od lipca do października w 2019 roku przy Limanowskiego pochowano 260 osób. W tym roku w tym samym okresie odbyło się 313 pogrzebów.
Jeżeli chodzi o miesiąc listopad, dane dotyczą okresu od 1 do 15 listopada i tak w miesiącu tym w 2019 roku 38 pochówków, a w tym roku 59. Ponadto dodam, że od miesiąca listopada, konkretnie od 5 listopada, obserwujemy też, że nasze komory chłodnicze, w których mamy 12 miejsc, są pełne i pracują 24 na dobę, a zakłady pogrzebowe są zmuszone telefonicznie ustalać, czy jest możliwość przechowywania ciał.
Dyrekcja nekropolii informuje, że czas oczekiwania na pogrzeb nie wydłuża się, ponieważ pogrzeby w tym miejscu obsługują dwie ekipy.
Jesteśmy w stanie w ciągu pół godziny obsłużyć dwa pogrzeby. Zdarza się, że tych pogrzebów jest dużo, na przykład w ostatnią sobotę miało być 9, ta cyfra wzrosła do 10, ale daliśmy sobie radę i wszystkie pogrzeby zostały obsłużone.
Od początku pandemii na COVID-19 w Radomiu i powiecie zmarło 131 osób, a łącznie zachorowało już blisko 5,5 tysiąca osób.